Kolejnym odcinku z Minecraft na tym kanale! I w dzisiejszym odcinku będziemy sobie budować epicką bazę, którą właśnie wymyśliłem. Chciałem wam pokazać, żeby wiecie, żebyście każdy z was umiał taką fajną właśnie budowlę zbudować na swoim świecie, żeby każdy mógł jeszcze lepiej budować, jeszcze lepiej projektować. Więc mamy oto taką górę, widzicie? Góra jak góra. Te góry w Minecraft są nie za ładne. Poczekajcie, ustawmy sobie jakiś czas na rano, żeby nie było. A te góry w Minecraft faktycznie są takie mech, takie wiecie, średnie, no takie kupowate trochę. I dlatego postaramy się przerobić tą górę na epicką bazę. I ogólnie już znalazłem tutaj takie fajne, genialne miejsce. Zobaczcie, widzicie to? Mamy tutaj taki fajny cave, znaczy nie dość, że mamy tutaj takie fajne wejście, mamy tutaj taki okrąg dirtu, należy dirtu, takiej pustej przestrzeni są, to jeszcze z drugiej strony mamy wejście. Na pewno to będzie można jakoś epicko przerobić, więc co, zaczynamy. Dobra, zacznijmy od tego, że musimy poszukać, że usuniemy parę sobie drzew. Myślę, że to jest bardzo ważne, żeby pousuwać parę drzew, żeby zrobić tutaj właśnie przestrzeń na tą bazę, bo to nam po prostu bardziej ułatwi całą budowlę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, to całe budowanie. I na pewno ograniczy wiele problemów. Nie dużo tych drzew, usuńmy tylko parę tych najbardziej kłopoczących nas. I teraz tak, musimy zadecydować, po której stronie góry będzie nasza baza. Chcemy, żeby nasza baza była gdzieś, może gdzieś tutaj właśnie pomiędzy górami w sumie, więc warto by było zrobić tutaj dwa wejścia. Właśnie gdzieś tutaj w tej jaskini, a żeby te wejście miały sens, to musimy tutaj poprowadzić dwa mosty. Więc ja proponuję, zobaczcie tutaj, uwaga, setujmy sobie. Set 5, dwa mosty, jeden most i tu będzie szedł gdzieś drugi most, tylko musimy go właśnie gdzieś jakoś doprowadzić. Nie, wiecie co, poprowadzimy go na razie tutaj. Dobra, kiedy mamy już taki właśnie zrobiony tutaj taki bardzo, bardzo, ale to bardzo prościutki mostek, możemy zacząć zabierać się za wejście naszej bazy. Myślę, że baza będzie gdzieś wejście, gdzieś właśnie tutaj, szczególnie jeśli mamy tutaj zagłębienie, myślę, że to warto wykorzystać. I zrobimy ją sobie właśnie tutaj takie okrągłe wejście. Więc ja się zabieram tutaj właśnie za budowanie i za chwilę zobaczycie efekty. Dobra, więc teraz powoli możemy się zabierać za wnętrze, kiedy mamy tak właśnie zrobione takie bardzo proste wejście. Więc tak, pamiętamy o tym, żeby w takich bazach zawsze był wysoko sufit, ponieważ to nam umożliwi wykonanie bardzo, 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 ale to bardzo wielu ozdób tak naprawdę. I dlatego staramy się, o, czekajcie, to się zrobiło trochę ciemno, a chcę, żebyście tutaj wszystko widzieli. Dlatego staramy się, żeby sufit był zawsze wyżej. Za chwilę wam pokażę dlaczego, a właściwie już mogę teraz wam pokazać, zobaczcie, bo przez to na przykład będziemy mogli wykonać takie fajne belki stropowe, które tak naprawdę prezentują się dużo, znaczy bardzo fajnie w wielu bazach tak naprawdę. Niezależnie od tego, czy jest to baza jakaś taka prosta, czy bardziej złożona, czy w jakimkolwiek innym stylu, zawsze te belki się dobrze prezentują.
Więc zróbmy tutaj właśnie parę takich belek co 3 kratki. I myślę, że będziemy mogli właśnie kontynuować i powoli zabierać się za pomieszczenie w tej naszej bazie. Więc tak oto prezentuje się nasz korytarz. Wygląda on tak bardzo prosto, zobaczcie, banalnie wręcz bym powiedział. Wykorzystałem tylko tutaj tak naprawdę bloki drewna, a tak ładnie się to komponuje. Zobaczcie, mamy taki fajny, długą, długą salę korytarzową i po lewej stronie to już mamy jedno pomieszczenie, które jest w toku budowy tak naprawdę. I tutaj umieścimy może jakąś bibliotekę, jeszcze nie jestem pewien, co tu będzie się znajdowało. I po drugiej stronie tak samo będzie wyglądać jakieś tutaj pomieszczenie. Dalej, tutaj myślę, że poprowadzimy sobie schody na dół, w głąb góry i może jeszcze jakieś schody do góry. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. I na razie to tyle. Zobaczymy. Teraz się chyba zajmę biblioteką i wracam zaraz do was. Zobaczcie teraz, jak fajnie na suficie można wykorzystać trapdory. Nie wiem, czy to widzicie, bo nie wiem, jak bardzo YouTube to teraz popsuje, ale postaram wam się tu jak najbardziej oświetlić. Więc teraz uwaga, przyjrzyjcie się dobrze. Bardzo fajnym pomysłem na zapełnienie przestrzeni, takie nowatorskie bardziej, jest po prostu, zobaczcie, zrobienie takich trapdorów na górze. Wygląda to bardzo ładnie, estetycznie i fajnie się komponuje właśnie z całą... Oj, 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 oj. <laughs> Z całością właśnie budowli. Więc co, to jest taki mały trik, myślę, że go polecam. Bardzo często będę jeszcze wykorzystał w tej budowli, a my tutaj kończymy bibliotekę. I tak oto prezentuje się nasza biblioteka, obejrzcie ją sobie dokładnie. Bardzo fajny, prosty motyw, widzicie? Wokół mamy poukładane oczywiście biblioteczki oraz takie puste, zrobione właśnie z krosna. Loam, tak, to z krosno. Które wyglądają jak puste półki. Myślę, że to genialnie się prezentuje i są tak właśnie fajnie powlepiane. Oczywiście wszystkie półki są tutaj, znaczy tak nierównolegle porobione. Czasami są takie dziury, co daje takiego fajnego efektu, takiego chaosu lekkiego. Oczywiście w środku jest też parę biblioteczek, jakiś enchant. Czekajcie, dajmy tu jeszcze światło trochę. I to myślę, że to się mega, mega prezentuje. Poczekajcie, wiecie co? Teraz tak sobie pomyślałem, że moglibyśmy tutaj zrobić latarnię. Myślę, że one będą trochę lepiej wyglądać. Szczególnie jeśli będą tutaj stały. O, zobaczcie, widzicie? Cyk, cyk, cyk. I to chyba się będzie prezentować dużo lepiej. Wiecie co? Teraz może pousuwajmy, zobaczcie, te tutaj z boku pochodni i postawmy tylko te tutaj. No to się wygląda dużo lepiej. I teraz chciałbym, zobaczcie, no jeszcze to mamy oczywiście jakiś fotel do czytania. I teraz chciałbym właśnie zrobić tu jeszcze takie ukryte gdzieś miejsce za biblioteczką. Za chwilę zrobię, postaram się zrobić i pokazać wam mechanizm, jak mniej więcej będzie wyglądał. Tak, żeby wiecie, żeby to była, żeby ta biblioteka nabrała takiego fajnego charakteru, Takiego tajemniczego, lekko mrocznego. Dobra, to robimy. Bierzemy pistony i łapka w ruch. No i tak oto się prezentuje nasze ukryte przejście. Dobra, więc użyjmy go. A poczekajcie, najpierw pokażę to. Zobaczcie, widzicie, zwykła ściana, nic nie widać, nic nie słychać. I nagle przychodzimy, cyk, dźwignia, podbiegamy. I okazuje nam się tutaj taka epicka jaskinia, zobaczcie, tam będzie woda, tam byśmy mogli zrobić wyjście jakieś do ucieczki, jakbyśmy uciekali na przykład z naszej bazy. Na przykład, nie wiem, przed zombiakami, czy przed kimkolwiek, kto by nam się włamał do niej. Zobaczcie, tam, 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 tam. No i oczywiście takie parę skrzynek, jakieś piecyki, trochę liści, oczywiście multum, multum pochodni dla klimatu, który robi to światło. Dobra, my sobie wyjdźmy stąd, bo tutaj nie ma już za bardzo co do pokazywania i lecimy kombinować z następnymi pokojami. Zobaczymy, co tu jeszcze można wymyślić. Z tej strony naszej bazy może zróbmy, zobaczcie, takie fajne przejście, taki fajny łuk, którego oszklimy, żeby właśnie było taki jakiś taki wzgląd na zewnątrz, co się dzieje. Zobaczcie, żeby to nie była taka baza, która jest kompletnie odcięta od tego świata zewnętrznego. To by było chyba tak słabo wyglądało moim zdaniem. A taka fajna właśnie aranżacja, że tak się wyrażę, nada takiego jakby trochę przestrzeni doda naszej bazie wewnątrz, wiecie, stanie się ona tak optycznie większa, mimo że no, nie będzie tak naprawdę w rzeczywistości. Myślę, że to jest fajny, dobry zabieg tak na początek, żeby urozmaicić naszą bazę. I co? I będziemy tak kombinować, jak dalej tutaj właśnie posuwać nasze kroki, żeby ta baza wyglądała coraz lepiej. No i tak się prezentuje oto nasz salon, zobaczcie, bardzo prosty. Mamy takie fajne, ładne okienko z widokiem na zewnątrz, lekko zobaczcie, tak przekrzywione w jedną stronę, co nadaje takiego asymetrycznego, fajnego kształtu. Tutaj mamy oczywiście sofę zrobioną ze śniegu, trochę ją podwyższymy. Nie martwcie się, pochodnia nie roztopi tego śniegu, o to nie musicie się kompletnie martwić. Tutaj mamy takie fajne, zobaczcie, okienko nad sufitem, właśnie na suficie, które właśnie tak fajnie napuszcza trochę światła do środka, takiego, wiecie, jaśniejszego, nie takiego ciemnego. Tutaj mamy też jakieś półeczki, kwiatki, stolik z dwoma krzesłami. No i tak to się prezentuje. No i oczywiście roślinki tutaj w dwóch narożnikach, żeby było bardziej kolorowo. Myślę, że jeszcze byśmy mogli zrobić tutaj mały dywan, karpet. Co jest? Karpet. I tutaj jakoś to udekorować. Zobaczcie, o cyk, może zielony? Myślę, że zielony to jest spoko opcja. Tylko czekajcie, musimy ułożyć jakiś taki ciekawszy kształt, żeby to miało ręce i nogi. O, myślę, że coś takiego jest jak najbardziej w porządku. No i co? Może jeszcze Jakieś żółte akcenty, albo może limonkowe, żeby to się jakoś ładnie w miarę komponowało. O, takie linie. Spoczko. No i co? No i możemy przejść do kolejnych pomieszczeń, nie? No i teraz zabieramy się za klatkę schodową. Zobaczcie, tak to mniej więcej wygląda. I tak mniej więcej będzie wyglądał ich kształt. Zobaczcie, będziemy mieli takie dwie po bokach właśnie, dwa po bokach takie zejścia, ale wygląda to dosyć surowo. Dlatego musimy teraz nadać temu, zobaczcie, taki kształt bardziej zaokrąglony, dlatego w tym miejscu musimy zmierzyć raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. Musimy w tym miejscu zrobić takie małe wcięcie w naszej sali, a właściwie w naszym korytarzu, teraz i symetrycznie po drugiej stronie, albo wiecie co, na razie po jednej stronie. I zobaczcie. I w tym miejscu wypełnić je schodkami, o tak, w ten, żeby powstało takie ciekawie wyglądające zagięcie. Teraz tak, odprowadźmy od tych miejsc filary, postawmy na nich pochodnie, żeby zrobiło się trochę jaśniej i zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo sam jestem ciekawy, bo jeśli będzie to wyglądać tak, jak zaplanowałem, to możemy otrzymać bardzo ciekawy efekt. No dobra, spoko jest. Myślę, że to spoko wygląda. Myślę, że o, tak zrobimy. Porównamy tutaj sobie. I tutaj zrobimy, zobaczcie, cyk. Filar jeszcze. I teraz tak, spróbujemy teraz obniżyć lekko sufit. Tak, żeby on się tutaj ładnie schodził. Zobaczcie. Co trzy kratki. Raz, dwa, trzy. I potem znowu raz. Co jest? Raz, dwa, trzy. O, super. Teraz możemy go jakoś fajnie wypełnić. Może jasnym teraz dla odmiany, bo wszędzie wypełniliśmy tym ciemnym, ciemnym, ciemnym. Cały czas ten ciemny, ciemny, ciemny. A ten jasny myślę, że fajnie się tutaj wkomponuje. O, coś w ten deseń, tak do połowy, żeby za chwilę to flipnąć na drugą stronę. To znaczy obrócić na drugą stronę. <laughs> Przepraszam, tutaj swoich kolokwialistów używam. Dobra, i co, za chwilę wam pokażę efekt końcowy. Myślę, że to fajnie powinno zacząć wyglądać. Chyba to będzie jedna z ciekawszych baz, jakie kiedykolwiek budowałem. Dobrze, więc tak się oto prezentuje nasza klatka schodowa już skończona, zobaczcie. <laughs> Trochę mi tutaj rybek skacze. No niestety ich nie mogę już za bardzo pozbierać. Niech tutaj... O, no właśnie. <laughs> Niech powypadają z nich rybki. I tak się oto prezentuje nasze akwarium. Tutaj gdzieś te właśnie rybki sobie pływają, do góry może trochę wyżej pływają. Co mi się to nie podoba, będę musiał to jakoś potem pozmieniać. No ale to jest taki, wiecie, taki mały, fajny element, taki dodatkowy właśnie w tym dużym pomieszczeniu. Myślę, że to nada takiej fajnej też atmosfery w środku. I teraz postaramy się zrobić piętro niżej właśnie, zobaczcie, robiąc tutaj właśnie schody kolejne pomiędzy tymi dwoma klatkami. To lecimy.
Dobra, więc zaraz zaprezentuję wam, moi kochani, tak się wygląda właśnie nasz magazyn. Myślę, że wyszedł nim bardzo fajnie, lekko epicko. Fajnie jest taka, zachowana jest taka fajna, ciepła atmosfera, co warto zauważyć. Zobaczcie, wszędzie są takie same bloki, wszędzie drewno, tylko doszło nam trochę kobla właśnie na ten piec wielki, taki hutniczy. Zobaczcie, więc tak, wchodzimy, jeszcze raz, schodzimy oczywiście po naszej klatce schodowej, wchodzimy na dół. I przed naszymi oczami, oczyma właśnie powinien się mówić, widnieje wielki piec. Myślę, że wygląda epicko, bardzo fajnie. Po lewej i po prawej stronie mamy oczywiście pełno, pełno skrzynek, do których zawsze w każdej chwili możemy zajrzeć. Czekajcie, bo tutaj nie powinno być tych pochodni na ziemi. Oj, zniszczyłem skrzynkę i co teraz? Mogę? No co? Kurczę. Ach, obrócona, dobra. I zgubiłem wątek. No i właśnie tak to się prezentuje, zobaczcie. Bardzo fajnie prosto. Oczywiście tutaj po prawej i po lewej możemy wejść, zobaczcie, na balkoniki, trochę sobie pochodzić. Tutaj możemy poumieszczać kolejne pokoje, jakbyśmy mieli ochotę. Zobaczcie, gdzieś tutaj. Na przykład. Cyk, możemy zrobić kolejny pokój. Ale to już do naszej inwencji. Oczywiście, kochani drodzy, link do tej mapy dam wam w opisie. Jeśli wam się spodobało i chcecie więcej podobnych odcinków, właśnie takich stylówek na bazę, to śmiało piszcie. Zostawcie koniecznie lajka i subskrypcję z dzwoneczkiem, ponieważ wielu z was nie daje dzwoneczka, przez co później nie dostaje powiadomień, a nam przez to spadają wyświetlenia, mniej osób nas widzi i to jest trochę smutne. Więc wam jeszcze tutaj ostatni raz pokazuję całą bazę, jak ona wygląda. Myślę, że to jest spoko. Nie jest aż tak bardzo mocno widoczna z daleka, z zewnątrz. Jest taka mała, skromna, dość prosto wykonana. No i co? Ja tutaj bez dalszego przedłużenia, mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. No i co? I widzimy się przy materiałach. Elo! Woo!